Proszę Państwa, korzystając z tej okazji, że jestem po tej stronie teraz, chciałbym Państwu bardzo podziękować, że znaleźliście ten... Nie, niepotrzebny jest mi ten sobotni...
Ale cóż.
Nie, to będzie mi przeszkadzało. Ten sobotny wieczór, znaleźliście czas, przyszliście i mogliśmy wspólnie spędzić i spędzać ten czas związany ze sztuką Marco Angeliniego i mogłem mieć ten zaszczyt, że przed Państwem pokazałem mój monodram, który gram w Polsce i za granicą. Korzystając jeszcze z tej okazji, bardzo bym chciał podziękować wszystkim paniom, które tu odłożę,
Trzeba wyłączyć chyba.
które, to może odłączę. O, już jest dobrze. Nie zniszczyłem. Nie zniszczyłem, nie. Chciałem podziękować wszystkim paniom, które pomogły mi dzisiaj w realizacji tego wieczoru, a mam na myśli wernisaż i spektakl. Pani Ani Trochim, bardzo dziękuję za jej wspaniały wkład. Marco Angelini namalował te wszystkie obrazy, które są kolekcją moją i znamy obecnego tutaj Ryszarda Rajfa, którym też się duże brawa młody człowiek interesuje się sztuką i to są dobre rokowania.
Marta to jest
Ale Ania Trochim to zaaranżowała wszystko, powiesiła, to jest jej dzieło.
Tato.
Jak te obrazy wszystko, nawet pomogła mi ułożyć ten plan w tym miejscu.
Twoja scenografia.
Także to są duże brawa.
Ale to dzięki nim, oczywiście. Ale masz tam panią profesor swoją, tak?
Oczywiście, duże. Chciałbym też podziękować Marii Woronowicz, która pomogła mi, przekażemy tutaj znak, która pomogła mi tutaj właśnie w realizacji mojego wystąpienia.
Marii. Brawo dla Właśnie.
Soledad Krasickiej, która jest po prostu motorem tego całego przedsięwzięcia i ugotowała na dzisiejsze spotkanie cudowny, wspaniały bigos, który za moment będziemy jeść. I jeszcze chciałbym podziękować dyrektor Instytutu Włoskiego, Paoli Ciccolelli, za to, że od lat krzewi sztukę włoską w Polsce. Dzięki jemu Guercino teraz możemy oglądać w Muzeum Narodowym, ale również wielokrotnie Instytut Włoski był patronem honorowym wystaw w Polsce, wystaw Marco Angeliniego. Bardzo dziękuję Ci, Paolo.
Korzystając z tego, że jesteśmy w tak wspaniałym miejscu i to miejsce jest jak gdyby wspaniałym schroniskiem, ale również też może być wspaniałą trampoliną dla młodych artystów i różnych artystów w Polsce i za granicą, którzy tutaj się pokazują. My z Marko dedykujemy te dwa kwiaty Delfinie Krasickiej. Nigdy nie mieliśmy tej okazji jej poznać, ale poznajemy ją teraz właśnie poprzez to, co pozostawiła i w sztuce, i w całej swojej spuściźnie, która z nami jest obecna, spuściźnie w sztuce. Oczywiście Ania Trochim wspomniała o mojej pani profesor. Jest z nami tutaj moja pani profesor, również aktorka Barbara Dziekan. Bardzo dziękuję, że jest z nami.
Oddaję ten kwiatek.
Nie.
A dlaczego oddaję? Dlatego, że no, nie oddaję, tylko daję, bo on mi dał, a ja mogę przekazać.
Dziękuję bardzo.
A najważniejsze są delfiny kwiaty.
Barbarze Dziekan dałem dużo kwiatów i dla mnie.
Także brawo dla...
Ja już dostałam bardzo dużo kwiatów.
Dziękuję, że jest z nami. Proszę Państwa, myślę, że wieczór jest otwarty.
Ja wiem, ale dzisiaj...
Zapraszam do drugiej części, drugiego etapu naszego wieczoru. Też fajnego, bo teraz będziemy mogli się posilić, pić, jeść i oglądać.
A wernisaż. Nie, no.
Zapraszam serdecznie.
Przede wszystkim...
Dziękuję jeszcze.